Cześć, witajcie, z tej strony PL_Dragon PL. Dzisiaj wam pokażę, jak zmienić opis na Skype'ie na przykładowy. Pierwszym, co musimy zrobić, jest pobranie programu Write Mode Editor for Skype. Następnie uruchomienie go. I teraz, żeby zrobić sobie nasze pogrubienie, klikamy ten znaczek i mamy pogrubione. Żeby zmienić sobie czcionkę, nie czcionkę, tylko treść, no wiecie, o co mi chodzi tutaj. Klikamy na przykład, a mi nie zmienia, nie wiem czemu. Żeby wielkość, klikamy to, żeby pochylenie, klikamy to, żeby podkreślenie to, żeby migające to takie musi być, a żeby wyśrodkowane i migające i pogrubione, podkreślone i przechylone to musi być to. Na przykład, żeby zmienić kolor, klikamy tutaj. Na przykład U, B, 2A, dwa wykrzykniki. Znaczy możemy zrobić jeszcze tak, żeby to było możemy tak zrobić. Możemy taką buźkę sobie wkleić, możemy dać jakąś flagę. I teraz to, co musimy zrobić. Wejść na Skype'a, kliknąć narzędzia, opcje. Następnie zaawansowane ustawienie, zaawansowane raczej, zarządzaj dostępem innych programów do Skype'a. I to musimy tu rozłączyć. Klikamy OK, zapisz, wchodzimy w to. I teraz to nam się pojawi dokładnie. Czekajcie, żebym teraz się nie pomylił. OK. I widzicie, jak oczywiście jest. Żeby na przykład napisać lubię grać w MC, na przykład 1.6.4, 1.7.2, to robimy tak samo, tylko że to. Żeby skopiować to, co tu jest, na ten pasek, po prostu klikamy ten znaczek. O, i tak to wygląda. Także mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się i narka.